Siemanko, widzowie, dzisiaj gramy w przerażającą windę, która może nas zabić i właśnie gramy z Oliwierem, którym niestety, o nie, jakaś, roz, jakaś gra dobra, ja tam skaczę, nie, nie można, nie. Dobra, szkoda. I dzisiaj będzie na pewno fajny odcinek, mam nadzieję. Więc zostawcie pod tym odcinkiem chociaż łapkę w górę, bo zobaczyłem, że bardzo zły odbiór robicie na innym odcinku i zostawiacie po prawie w ogóle łapki w górę. Więc musicie to zmienić i zostawcie czterdzieści i zostawcie dziesięć łapek w górę, a będzie kolejny odcinek z tej gry. Jak się wam spodoba, bo jak nie i przez dłuższy czas nie będzie, to będę nagrywał shorty i trochę z tej gry, a potem będzie taki dobry odcinek, ale będę robił to samo. I pojawi się za tydzień. Więc dobra, lecimy sobie tu. Lecimy tu, tu, nie wiem, co się tutaj dzieje, Oliwier. Aram, sam, sam, aram, sam, sam. Co tutaj się dzieje? Co tu się jasny gwint dzieje? O! Wchodzimy. <laughs> Kurczę. O! E, trzymaj. A! To koniec. Tralala. Mogę sterować tą, ale dobra, nie będę. Co on mi napisał? Co Oliver napisał? Elo. Hmm. Co jest? Co jest? A! Z tymi kulkami! O nie! Ach, kurczę. Ech, to jest trudne. Jak to? Oliver już pewnie jest tam. Ten życie. E, e, nie, jadę. Dun, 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 dun. Ui, ah. Yeah, boy. Ui, pff. Ui, boy. Aha, Oliver też tutaj jest. I zginął. Ui. Oliver, no co to jest? To jest trudne, jak to ma przejść, nie? Ui, u, i, aj, u, i, aj, u, i, aj, u, i. Ja ja wygra... Wygrałem! Nawet nie jechając. Ale fajnie. Teraz mogę sobie być na końcu. Ba- Jak coś, to wam pokażę na końcu tej gry. Ten odcinek będzie trwał dziesięć minut, więc dosyć się pobawimy, bo dziesięć minut to nie jest krótko.
Okej. A. Je, u, i, a, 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 u, i, a. Trudno, to jest prawie fizycznie niemożliwe. Chyba że spadniesz na dole. O, a, jestem. Leżę sobie. Jestem w windzie! Winda śmierci! I psychiki. Tralalelo. Tralalelo, tralala, porcolio, porcola. I, I przygotujcie się, ponieważ na, na, na okładnie będę nagrywał z Turcji. Naprawdę będę. Wy, będę przez tydzień nagrywał z Turcji. Forty, że jestem w Turcji. Że nie mu... Co to? Nie, nie! Dlaczego? Leć, leć! Ale wy jesteście wolni? To wam nie wspomnę. Wy to naprawdę jesteście wolni. Nie do was, widzowie, tylko do graczy. No Jezu! Okej, więc drogie, drogie dzieci! Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę. O, Oliver. Siema, Oliver.
Ale nie chce mi się pisać, więc chcę to powiedzieć. My musimy... No, ja... Czekaj.
Wiesz, że ja to nagrywam?
Dobra, może zrobimy coś innego?
No, ale ja to nagrywam.
Ale to? Co teraz?
No, więc widzowie jednak ter... No, no i powiedziałem widzom, że nagrywam to dziesięć, że ja nagrywam to dziesięć minut. A no pięć na moim nagraniu.
Ej, ale muszę ci coś powiedzieć. Ta gra nie działa.
Jak to nie działa? Do, dobra, poczekaj.
No i coś innego.
Widzowie, więc jednak teraz sobie skończymy odcinek. Wiem, że dziesięć minut miało być. Następnym razem będzie więcej, więc dobra. Więc trzymajcie się. Elo.